Jaki napęd do kamperwana? cztery na cztery czy klasyczny na jedną oś? Dlaczego napęd na dwa koła jest częściej wybierany? Napęd cztery na cztery oraz A W D to świetne narzędzia, ale nie jest niezbędny. Minusy takiego napędu: jest droższy w zakupie, w eksploatacji oraz zwiększa zużycie paliwa. Mniejsza dostępność nowych i używanych aut podnosi cenę zakupu. Konwersja napędu jest bardzo droga, mało specjalistycznych warsztatów, które podejmą się tego zadania. Inwestycja w używane auto przy odsprzedaży może się nie zwrócić. Środek ciężkości jest wyżej, dlatego auto jest mniej stabilne przy trawersach, bocznych podmuchach wiatru. Cięższe podzespoły zmniejszają ładowność, łatwo przekroczyć dopuszczalną masę całkowitą pojazdu. Droższy serwis, wymiana oleju w mostach, więcej części może ulec awarii, niższe osiągi, mniejsza elastyczność. Układ napędowy generuje dodatkowe opory. Trudniej zdobyć części zamienne w dalekich zakątkach globu. Trudniej o warsztat, który podejmie się naprawy, nietypowych rozwiązań, fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Napęd cztery na cztery pozwala wjechać w teren, ale trzeba liczyć się z innymi niedogodnościami. Jazda terenowa może uszkodzić zabudowę kampera, dlatego stosuje się inne mocowania mebli oraz szafki o konstrukcji aluminiowej. Na nierównościach zmniejsza się komfort jazdy. Cały sprzęt, który wieziemy, musi zostać dodatkowo zabezpieczony. Nie traćmy nadziei. Samochody dostawcze z reguły są wyżej zawieszone od osobówek. Docierają na budowy, kurierzy są w stanie dojechać w najdalsze zakątki świata. Jak zwiększyć zdolności terenowe, docierać do odległych miejsc? Zamontować opony all-terrain, które są kompromisem pomiędzy lepszą trakcją w terenie, a komfortem na szosie. Zainwestować w wyciągarkę, która pomoże wydostać się z opresji, wozić łopatę, łańcuchy śniegowe, trapy, podnośnik, pas holowniczy, piłę. Pomocny jest również worek z piaskiem. Ułatwia ruszanie na śliskiej nawierzchni, minimalizuje buksowanie kół, a to zjawisko przy ciężkiej zabudowie jest powszechne. Doskonalić technikę jazdy w terenie, nie tylko kamperem. Każde zdobyte doświadczenie z pewnością zaprocentuje. Sprawdź drogę przejazdu, omijaj trudne odcinki. Na przykład w Google Earth, Google Maps, w dedykowanych aplikacjach Park for Night, Caramaps, Camping Info, Stellplatz Info. Posiadanie napędu na cztery koła, a umiejętność wykorzystania możliwości auta to dwie różne rzeczy. Stare powiedzenie sprawdza się równie dobrze w karawaningu. Im lepsza terenówka, tym dalej trzeba iść po traktor. Niezależnie jaki napęd wybierzesz, ostatecznie sprowadza się to do jednej rzeczy. Czy znasz możliwości, ograniczenia własnego pojazdu? Nawet jeżeli kupisz kamperwana z napędem na cztery koła, reduktorem, trzema blokadami, wyciągarką, zawsze pozostaną miejsca, w które nie dojedziesz.
Każda forma podróży ma swoje ograniczenia. Nie warto rezygnować z marzeń, tylko dlatego, że nie mamy napędu na wszystkie koła. Chyba że naszym marzeniem jest właśnie posiadanie takiego auta. Podróże to dodatek.